Halo, halo? Elo, widzowie. Wreszcie mogę nagrać film. Sorry, że mnie tak długo nie było, po prostu no nie mogłem nagrywać. Ale już mogę. I dzisiaj sobie nowy sezon wypróbujemy. Nie widziałem wszystkich rzeczy nowego sezonu. No, ale się dowiemy. Co się stało z moją ręką wtedy? I na przykład dzisiaj wam pokażę, znaczy nie dzisiaj, ale w następnym filmie zrobię film z mitów i będziecie mogli pisać też mity. No to zaraz startujemy. Dobra. To polecimy sobie na nową miejscówkę, na bossa. I jeszcze postaram się polecieć tu, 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 tu. No to lecimy. I pokażę wam najlepiej, jak zdobyć tą nową snajpę. Jeśli idziecie tutaj, czekajcie, to tu? Nie, to nie na tej miejscówce. A nie, to nie na tej. Albo zobaczymy. Bo ja już nie ogarniam tych nowych miejscówek. Są takie same dosłownie. To sobie przeszukamy. Typo. Locha mnie próbował. Już ktoś autem jedzie? Tutaj to sobie zostawię. Dobra, tu jest skrzynka. Okej. Snajpa nowa. Uleczę się. I pokażę wam właśnie, jak zrobić taką snajpę. Tylko niebieską. A jakiś granat nowy. Dobra, ten granat znam już. O! No. Nawet mojej ulubionej broni go nie mogę. Okej. Wezmę sobie to. To.
Nie wiem, może tak. Tylko jak teraz znajdę dużą potkę, po prostu nienawidzę nowego sezonu. O, dobra! Kocham ten sezon. Duża potka. No ale mogę wziąć. Nie wiem czy... To chyba na tej miejscówce, skoro... Tak, to na tej miejscówce. Lecicie sobie na wilcze włości. No, przeszkadzał mi. Lecicie tu sobie tutaj, wchodzicie i jak chcecie, to kupujecie od tej baby snajper. Mnie nie stać, bo dawno w sejfie nie byłem. Ale teraz pójdę sobie do sejfu, jak w ogóle mi się uda. Bo pierwsze co chcę zrobić, to zabić bossa, tylko że boss się jeszcze nie pojawił. Tego jeszcze nie ogarniam, czemu się jeszcze nie pojawił. No nie, no. Czy ja na serio dwóch nie trafiłem? Jaki zamiast dzban. Nie, no, taki zamiast dzbanek. O, stable leci? Tak, mamy sernic. Ta broń. To... Tylko teraz muszę pierwsze podłożyć. No. I teraz szybko uciec. O! O! Wow. Miał amunicję. Biorę to. No, daj mi to. Dawaj to. Dobijają się. Dobra, chcę pokonać bossa, to pierwsze muszę tego. O nie, już jest boss.
Mam mamuta, mamuta, ulubionego mojego. I pewnie wasz też, bo mamut to... O nie, ma furię. Nie, jeszcze nie ma. Tak, teraz ma, teraz ma. Spokojnie, też o tym nie wiedziałem, co to jest, ale to jest jakaś furia jego. Proszę, chcę medalion. Czego on się tutaj rusza? Okej, mamut, mityczny, medalion biorę. A wy se idźcie. Daj to, daj to. No i nara. No ja nie mogę. To jest prawdziwy chłop. To jest już prawdziwa. No nie no, nie mogę w taki sposób. No nie no. Dobra. Sorry widzowie, pokażę wam jeszcze moją... Mam jeszcze dużo czasu, więc... Sorry. O, subskrybujcie kanał mój. No i... A, jeszcze mam coś do odebrania. Dobra. Teraz będzie ten skinek. Potem ten. No, ten, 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 ten. No to... To co? To teraz pokażę wam mapę na... No nie, już moją nie, ale pokażę wam mapę na Expa, taką fajną. To gdzie ona była jeszcze raz? Muszę... Wchodzę. No. Tutaj macie kod do mapy 4936 3265 0527. Klikacie wybierz, robicie sobie na prywatną. Ja już mam. Wchodzicie. No to trochę to wchodzenie zajmie, sorry. Ale po prostu.
Dobra, zaraz nas wybije. No i dobra. Jak już jesteście na tej mapie, możecie sobie ustawić celownik, jaki chcecie. Ja już mam celownik. Więc no to robicie, bierzecie sobie ten karabin co ja i robicie tak. Zobaczcie, ile dostaję expa. No, na razie mało, ale jak tak trochę postoicie, to z 50 tysięcy. I robicie tak po prostu cały czas. Jak przez takie coś wbiłem. 54 level. Więc no tak to co, widzowie? Nara. No i do następnego filmu. Bye.